Mm, chleb.
To właśnie idę sobie za zanieść do naszego sklepu, który będzie oczywiście się rozwijać. Um,
Rozwala?
rzeczy, mm, bo doszło akurat ten i teraz tak, komputer.
Dobrze, podwójny.
O, ja nie mogę, bo mam tylko jeden.
E, gdzie jesteś?
W sklepie.
To tu wieśniak jest. Sima. Komputer.
Po ile? Po czterdzieści dolarów za jedną
Ej, ale wejdź po... Ej, bo miałem materiały jakieś. O nie, no nie.
Dobra, jestem widzowie. Um, um, osadnik. Ja to zbieraj biznes, ile mamy już? Na rozwój wioski. Czemu to jest miecz?
Gdzie?
Nie! Padłeś tu, kurde!
Gdzie?
Mieciek. Czemu to jest... Aha, dobra. No tak, spadaj tu, chodź. Nie. Dobra. Um.
Żeby nie było, ja na razie byłem tylko przy kowadle w twojej wcale nie tajnej bazie, bo każdy o niej wie.
Ej, w ogóle widzowie, bo wy nie wiecie. Zaraz wam wszystko pokażę. Czemu ja to mam? Um, bo wy jeszcze nie wiecie, ale
Bum.
to jest na sklep w ogóle.
Mm.
Teraz tak, kamery jeszcze nie ma, ale ja wam zaraz pokażę, bo wy się zastanawiacie, że mówicie, czemu ja sprzedaję kamerę, jak te kamery w tamtym filmie nie działały. No właśnie, że działają. Grałem, widzowie,
A?
plugin, ogarnąłem to.
Boże, jakie to głośny ten minigun.
Ale jaki minigun? A.
No ja nie mam miniguna.
A jaki?
Ty jak na razie jesteś najbogatszy.
Jestem bogaty. Chcesz kupić chleb ode mnie?
Ej, bo ja w sumie...
Cztery chleby.
Ej, czekaj, bo ja tu moje złoto zostawiłem.
Ale to jest drogo. Ja sprzedaję cztery chleba za jeden złoty. Chcesz?
Nie.
Ale chłopie, to jest mega opcja. Powiedz, jak będziesz chciał.
Ej, jak ty...
Co?
Mm, mam pytanie.
No?
Ty kupiłeś miniguna, nie?
No, tak, a co?
Ja przed chwilą wrzuciłem staka. A tu jest tylko jeden stak.
I- Bo ja ci dawałem dwa staki wcześniej.
A no, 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 no.
Weź. Pamiętasz?
Mhm.
I powie... I, i popro... E, ty uciol.
Dobra, jedź nim.
Gana.
Zabijaj go!
Okej. Zabijać?
E, e.
Nie zabijać?
Nie, nie zabijaj.
Aha. Ło! Uff. Przy, bo przypadkiem mi się wyłączył minigun, bo tam były te zombie. E! Wła- wchodzi mi do chaty.
To jest twój biznes.
Ej, on mi zniknął w chacie. A, położył się do mnie.
Ej, mam pytanie. Jaki to jest twój biznes? Gdzie ty masz swój biznes?
O. Tu. Opłaca się, nie?
Ale wiesz, że ja mam...
Muszę w ogóle zrobić tabliczkę, że na razie jest otwarte. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, pomocy! Mi się dom zalewa. Masz jakąś tabliczkę czy coś?
Mam.
Bo mi się coś stało i mi się dom zalewa. Dzięki. Ja tutaj dam tabliczkę, czy otwarte, czy zamknięte. Mm.
Dobra, widzowie, idziemy do więzienia.
Idziesz do więzienia za nic.
Ale ja nie idę, tylko ja... Nie pokażę
Wiem, że tu jestem.
W ogóle będzie trzeba tutaj ogarnąć tak mocno.
Te. Wieśniok mi zabrał pracę. Nie gadaj. Zobacz, wieśniok ma pracę. Pa, o. Mam w domku typa z pracą.
Widzicie te kamery pewnie, nie?
Ej, ho, zobacz. Typ ma pracę.
Ja mam laga? Nie. Nie gadaj, że kamery nie działają.
Алло, давай. Ну давай.
Czekaj, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Czekaj.
Да.
Czemu kamery nie mają tekstury?
Я с кем
Typ mi się wbija do chaty. Nie mogę na to pozwolić.
А ты охуел с той штуки, когда я
I po problemie.
Это просто уебище.
No. Dobrze ci tak.
Да, да. Угу.
O! I to jest ta gdzieś jedna z osób uwięziona.
Makara. Typ mi się wbija do chaty? Typ mi zamyka przy... drzwi przed nosem.
Co?
No, zamyka mi drzwi przed nosem, muszę zrobić lepsze. Sam. Zmieniam na żelazne drzwi i dam dźwignię. Hi, hi, hi. Nie dostanie się już tu.
Dobra.
Ничего не слышал, я вообще
Tu są jego itemy. Eee.
Я громко делал, ты ничего не слышал.
Dobra, i itemy Pilcha. Są jego wszystkie itemy.
On zginął.
Jutro...
Ej, on zginął.
А, да?
Ja go nie zabiłem, on zginął normalnie. Villager mi zginął w chacie.
Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie.
Алло, знову посадка.
Um, nie gorzej mieć siostrę, nie?
У меня твоя нога в голове. Я ее, я ее могу отпустить, но
Dobra.
Tak?
сколько на ней пальцев осталось.
E, nie, bo...
Хочешь, не поверишь.
Ej, ale weź zrób jakoś inaczej miniguna, bo on ma potrzeba, żeby go załadować aż dwieście ammo.
Видишь? Не пойдет.
Weź zrób na przykład, że za dwadzieścia kupuje się, nie, tylko trzy, trzy, te trzydzieści sześć, bo to jest zbyt mało.
Ой, ой, сука. А залупа сахарная.
Ja czekaj, ale snajperka chyba będzie dobrze, czekaj. E, snajperka ile ma?
Дима, за сколько ударов ты можешь убить?
Ja mam strasznie tanie tak w ogóle w sklepie. Ty masz drogo.
Да.
Dobra, ale ty sprzedajesz... Ty sprzedajesz jakieś te, a ja sprzedaję, chłopie.
No, no.
Sprzedaję towar, towar.
Ty chłopie to...
Молодец, красава.
Albo nie powiem tego.
Chłopie, ja sprzedaję towar, towar.
A skąd ty go masz?
Ja? Ym, no właśnie, dobrze, że kupujecie ode mnie rzeczy, <clears throat> bo ja później kupuję dostawy i mi to wszystko dostawa.
No. A jasno, na pewno. W Minecrafcie nie ma dostaw.
No ale ja kupuję dostawy. No to, to ty sam zbierasz te chleby?
Tak.
Dobra.
Ja mam farmę, nie widzisz? Pacho, zobacz, farmę mam.
Zobaczysz, jak kiedyś przyjdzie do nas dostawa. Ja ci pokażę, jak przyjedzie dostawa.
Говорю, мне соседи попросили следить за его детьми, я пришел говорить. Ну, я ж типа пришел последить за детьми. А пока это, соседи в магазин уехали, я за ними слежу сейчас. Ну, грядки еще не
Typu, ja nie dam ci ściągnąć, bo będziesz dla mnie konkurencja na rynku pracy.
A wiesz, że to nie jest tylko mój sklep.
О, слышь, как говорит.
Tak. A mogę y, pracować w nim, bo ja chcę mieć trochę też kasy.
No, pozytywny, ale spoko.
Chwila.
Малую спать уложили. Малая сейчас спит.
A w ogóle zrobiliśmy widzowie mury dookoła.
Слышь, соседка малая сейчас спит.
Co ja miałem? Mm.
Я пошел последить. Я сейчас смотрю за двумя пинтиками. Один в Майнкрафт играет, второй уроки делает. Смотри сюда.
Ej, dobra, ładny ten w sumie sklep.
Co?
Ej, ładny ten w sumie sklep. Tylko tak.
Mój?
Idziemy pozbierać widzowie kwarc. Mm, a może Max będzie mieć kwarc?
Co robisz zadanie?
Он тебя не понимает, он же поляк.
O, też lepiej wygląda.
O, o, o. Może będzie... Nie, nie, nie.
Что?
Bo przy...
Chcesz kupić? Ej, chcesz kupić?
A co?
Co chcesz?
No kwarc.
Да я попрошу.
Ja nie mam, ja już zjadłem.
Już jadłeś?
Co jest na kolację?
Bułeczka z szyneczką, ale tą tyrolską, tą mielonką. Może być jeszcze z pomidorkiem i z cebulką.
Блин, с чего так можно?
Chwilę, mama.
Bodziu, kochanie!
Zaraz przyjdę.
Ile to mi zada? Ile to mi zada? Dawaj, walnij mnie.
Dobra. O, dwa.
Walnij jeszcze raz.
Dwa.
Ile ty mi nic nie zadajesz?
Ammo mi się skończyło. Mi się właśnie skończyło. Musisz to taniej dawać, bo wiesz, że minigun, wiesz, jak, chyba wiesz, jak szybko strzela. Nie?
Co
Вот я
Chcesz coś kupić?
jeszcze raz, jeszcze raz.
Chcesz coś kupić, bo zaraz zamknięte.
Ты слышал? Ты слышал?
Um, ogólnie możesz kupić sobie amunicję.
Już kolacja?
Teraz jest sześćdziesiąt cztery.
По-русски, да. Это я его научил.
Kończymy, panowie.
Mm, już.
Już jest czas
Да.
Chwila.
kończyć, bo
Na jakim naj, e, najbardziej levelu się opłaca?
Так я его научил.
A co?
Złoto kopać.
Złoto? Chyba na szesnastym, minus szesnaście. Ale ogólnie najbardziej się na Badlandsach opłaca. Ale najlepiej, ale to najlepiej w Netherze.
Ej, w sumie dobra, idę do Netheru.
Ale ostrzegam, ja tu dużo wykopałem.
Czemu puściłeś serwer?
Bo to... Chciałem sobie w coś innego. Eno, pa. Eno, pa.
Dobra, bo zostaliśmy chyba sami. Tak, zostaliśmy sami. Okej. O, ja nie mogę!
Mogę говорить что? Mogę?
No. Aha, musiał kończyć, napisał mi. Mm.
Все.
Ile to jest? Nie. W sumie najbardziej się opłaca w tym, w...
Patrz sobie to. To jest mój kolega.
Dobra, widzowie. O, kolejne. Dobra, widzowie, tak szczerze nie chcę mi się nagrywać, bo chciałam pokazać ten sklep. Widzimy się w kolejnym odcinku, i tak siedemnaście minut. Nic nie robiłem, okej. Ale widzimy się w następnym odcinku. Nara.